Kandyduję, gdyż chcę, aby moja gmina nabrała wiatru w żagle i stała się naprawdę perełką Kaszub. Chciałbym, aby jak najwięcej ludzi zakładało firmy w naszej gminie. Dzisiaj wielu młodych, prężnych ludzi dojeżdża codziennie do pracy w Trójmieście. Aby ich skłonić do zakładania działalności gospodarczej tutaj, trzeba uchwalić preferencyjne stawki podatkowe i zapewnić pomoc ze strony przyjaznych urzędników gminy. Każdy nowy inwestor to przecież dodatkowe miejsca pracy i wpływy z podatków. Bez zwiększenia dochodów gminy nie dokonamy dużego skoku naprzód. Dlatego chciałbym położyć szczególny nacisk na promocję gminy jako miejsca przyjaznego turystom i inwestorom. Nasza gmina posiada wspaniałe walory turystyczne, które należy szerzej promować w mediach, internecie czy w trakcie masowych imprez kulturalnych i sportowych organizowanych przede wszystkim w Chmielnie i Miechucinie. Do tego trzeba radykalnie poprawić infrastrukturę. Drogi, chodniki, parkingi i ścieżki rowerowe będą przecież przez cały rok służyły również naszym mieszkańcom. Rolnicy, którzy ciężko pracują w swoich gospodarstwach, powinni otrzymać pomoc ze strony gminy w postaci doradztwa przy zakładaniu własnych firm i uzyskiwania pomocy finansowej z zewnątrz. Uważam, że powinniśmy bardziej wykorzystać nasze członkostwo w Unii Europejskiej i powalczyć o turystów zagranicznych. W gminie turystycznej priorytetem powinna być ekologia. W Polsce i Unii Europejskiej jest bardzo przychylny klimat dla ochrony środowiska, dlatego łatwo będzie pozyskać duże fundusze zewnętrzne na rozbudowę przydomowych oczyszczalni ścieków w małych gospodarstwach wiejskich czy rozbudowę kanalizacji w dużych miejscowościach. Czyste, piękne jeziora są naszym wspólnym dobrem, które powinniśmy szerzej wykorzystać, tworząc ogólnodostępną infrastrukturę nad jeziorami w postaci budowy małych przystani dla kajaków i jachtów wraz z odpowiednim zapleczem. To pozwoli przedłużyć nam sezon turystyczny, który w Polsce jest stosunkowo krótki, a przecież dochody z turystyki są ważnym źródłem utrzymania dla naszych mieszkańców. Dynamiczny rozwój gminy będzie możliwy tylko przy szerokim zaangażowaniu mieszkańców i współpracy z organizacjami społecznymi. Dlatego gorąco zachęcam do wzięcia udziału w wyborach, a szczególnie do głosowania na kandydatów Komitetu Wyborczego Przyjazna Gmina.